Mnie nie interesuje prawo, mnie interesuje sprawiedliwość, zdaje się mówić minister Waldemar Żurek. I nie jest pierwszym, który się pod tym podpisuje. Autorem tych słów jest Adolf Hitler. On też prawo miał w nosie, a sprawiedliwość rozumiał po swojemu. Ciekawą drogą kroczy ta koalicja. Ekspres Plus, Rafał Patyra, jedziemy.
Opublikowano szóstą edycję raportu o działaniach Waldemara Żurka. Przygotowany przez Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski dokument nie zostawia suchej nitki na ministrze sprawiedliwości. Trzy osoby zatrzymane po 3 dniach poszukiwań sprawców porwania mężczyzny w Małopolsce. Dramatyczna sytuacja ma jednak pozytywny, choć kuriozalny finał. Ogromne siły policyjne zostały użyte do pościgu za kierowcą samochodu osobowego w Warszawie. Na drodze ścigały go radiowozy, a w powietrzu śmigłowiec. Jednak było warto. To, co Cristiano Ronaldo, Leo Messi i Robert Lewandowski robią na boisku, na lodowisku robi amerykański łyżwiarz Ilia Malinin. Właśnie otrzymał niemal perfekcyjną notę za występ w Grand Prix Kanady.
Raport za raportem. Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski opublikowało szóste już notowanie o poczynaniach Waldemara Żurka. Publikacja wydana jest po angielsku, żeby otwierać światu oczy, jak wygląda rzekome przywracanie praworządności w naszym kraju. I nie będzie to raczej raport ostatni, bo beneficjentami żurkowej praworządności są kolejni przestępcy. Ich wyroki są uchylane tylko dlatego, że sprawę prowadzili sędziowie powołani po 2017 roku.
W maju 2021 roku w Wielkopolskim Lesznie dorosły mężczyzna zaatakował, wciągnął do samochodu dostawczego i zgwałcił 14-letnią dziewczynkę. Zboczeniec okazał się recydywistą i szybko trafił w ręce policji. Sędzia Sądu Okręgowego w Poznaniu skazał mężczyznę na 3 lata więzienia, ale pod koniec października orzeczenie zostało uchylone. Tylko dlatego, że zdaniem Waldemara Żurka i jego ludzi był to tak zwany neosędzia.
Nie ma czegoś takiego jak neosędzia. Wszyscy sędziowie, którzy są obecnie w sądownictwie, sądzą w imieniu państwa polskiego, mają łańcuchy z orłem, zostali powołani przez prezydenta Rzeczypospolitej. I teraz Żurek przychodzi i mówi, to ja was podzielę.
Trybunał Konstytucyjny, oceniając rozporządzenie Adama Bodnara wykluczające sędziów powołanych po 2017 roku z orzekania, jednocześnie stwierdził, że takie działanie narusza zasadę niezawisłości sędziów i godzi w fundamenty polskiego porządku prawnego. Rozumie to nawet część polityków koalicji 13 grudnia.
To nie jest legalna definicja, bo nie, to funkcjonuje w publicystyce i w Doktrynie, można powiedzieć już, bo o tym są pisane artykuły i to pojęcie się utrwaliło.
Działania Waldemara Żurka powodują chaos w wymiarze sprawiedliwości, a winą za sytuacje, w których uchylane są wyroki morderców czy gwałcicieli, ludzie Donalda Tuska chcą obarczyć obecną opozycję, uważa Prawo i Sprawiedliwość. O wielu takich działaniach alarmuje Stowarzyszenie Prawnicy dla Polski, czego przykładem jest szósty już raport na temat polityki Waldemara Żurka, przeznaczony dla opinii międzynarodowej. Ta jednak nie zawsze chce słuchać. Parlament Europejski zaprosił członków stowarzyszenia, ale kiedy dowiedziano się, o czym chcą mówić, zaproszenia zostały cofnięte.
Szokujące sceny w Małopolsce. W biały dzień siłą wciągnięto do samochodu mężczyznę, po czym wywieziono go w nieznanym kierunku. Po kilku godzinach oprawcy mieli wypuścić ofiarę, ale ślad po niej zaginął. Policja zatrzymała już trzech podejrzanych, w tym partnerkę porwanego, która miała odegrać kluczową rolę w całej akcji. Na szczęście dramatyczny wyścig z czasem zakończył się dobrze. Mężczyznę w końcu odnaleziono, choć w dość nietypowych okolicznościach.
O porwaniu poinformował świadek, który nagrał zdarzenie i przekazał je policji wraz z numerami rejestracyjnymi pojazdu. Według ustaleń śledczych to właśnie kobieta miała zlecić pozbycie się mężczyzny. Sprawcy siłą wciągnęli go do samochodu, wywieźli do innego województwa i po kilku godzinach wypuścili. Lecz zabrali mu telefon, by utrudnić kontakt z policją. Porwany to mieszkaniec Warszawy, który okazuje się, że został odnaleziony w dość nietypowych okolicznościach. Wpadł podczas kradzieży w sklepie osiedlowym w podwarszawskim Pruszkowie. Wartość fantów była niska, więc odpowie za wykroczenie. Początek listopada to częstsze niż zwykle odwiedziny grobów naszych bliskich. O tym, że należy wtedy zadbać o swoje bezpieczeństwo, świadczy pożar, do jakiego doszło na cmentarzu w Kidałowicach w Podkarpackiem. Ogień objął kontener na odpady i rosnące w pobliżu tuje. Płomienie uszkodziły także samochód zaparkowany w pobliżu miejsca pożaru. Na szczęście nikt nie został poszkodowany. Przyczyny pojawienia się ognia na cmentarzu są wyjaśniane. Teraz zorganizowana akcja policji z ziemi i powietrza. Miejsce akcji stołeczna Praga. Czas Dzień Wszystkich Świętych i delikwent, pijany kierowca, o którym poinformował przypadkowy świadek. Ostatecznie okazało się, że ściganym był 20-letni pojazd bez przeglądu i ubezpieczenia, a kierowcą 39-letni mężczyzna z 2 promilami i bez uprawnień. Po emocjonującym pościgu śmigłowiec wrócił do bazy, a samochód na lawetę. Kierowcy zapewne największy ból sprawdzi to, że na razie nie zagra w kolejnej części Szybcy i Wściekli, ponieważ grozi mu za ten wyczyn do 3 lat więzienia.
No tak zuchwałej kradzieży Włochy nie widziały już dawno. Mamma mia, ktoś ukradł im parmezan, a to już sprawa wagi państwowej. Plus postara się pomóc. Ktokolwiek, cokolwiek wie, niech daje znać. No trzeba ich ratować.
Prezydent Karol Nawrocki podpisał projekt ustawy Godna emerytura dotyczący wyższej waloryzacji świadczeń dla seniorów. Dokument trafi teraz do Sejmu. Projekt jest pokłosiem zapowiedzi złożonych przez prezydenta w kampanii wyborczej. W Ekspresie Plus skoczymy biegusiem do Nowego Jorku, gdzie odbył się maraton, który zdominowali Kenijczycy. I tak można powiedzieć, że to właśnie oni nadali wydarzeniu bieg. Zwierzoterapia w zoo w Borysewie. Przytulanki z podopiecznymi placówki przysparzają dużo radości, bo jak tu się nie cieszyć, kiedy na taki widok oczy same się uśmiechają.
Takich ludzi jak wy państwo polskie nie może zostawić samych sobie. W takich słowach prezydent Karol Nawrocki zwrócił się do seniorów na spotkaniu w Sochaczewie. Zgodnie z przedwyborczą zapowiedzią prezydent podpisał projekt ustawy zapewniającej sprawiedliwą waloryzację emerytur. Dokument trafi teraz pod obrady Sejmu.
Koniec głodowych waloryzacji. Prezydent Karol Nawrocki podpisał projekt ustawy gwarantującej sprawiedliwą waloryzację emerytur.
Powinniśmy zagwarantować seniorom możliwość stałej waloryzacji emerytury na poziomie 150 zł i tego dotyczy projekt ustawy Godna emerytura.
O przyszłości tego projektu zdecyduje teraz sejmowa większość. W kampanii wyborczej Donald Tusk obiecywał waloryzację emerytur dwa razy w roku. Do dzisiaj ten tak zwany konkret nie został spełniony. Masa zwolnień zalewa Polskę, alarmuje Mateusz Morawiecki. Były premier opublikował nagranie, na którym zwraca uwagę na coraz wyższe koszty prowadzenia biznesu w kraju.
Fala masowych zwolnień. Do końca września pracodawcy zgłosili redukcję ponad 88 tysięcy miejsc pracy. To o 53 tysiące więcej niż w całym poprzednim roku. Przemysł się dusi. Firmy upadają pod ciężarem kosztów.
Ale to nie wszystko, co czeka przedsiębiorców w Polsce. W przyszłym roku opłata mocowa ma wzrosnąć o ponad 50%. Oznacza to, że niewielka piekarnia zapłaci około 10 tysięcy złotych więcej rocznie, a duża fabryka nawet 10 milionów, ostrzega były szef rządu. A za to wszystko zapłacą konsumenci.
Sensacja we Włoszech. Złodzieje uderzyli nie w bank, nie w jubilerów, lecz w magazyn pełen parmezanu. W nocy zniknęło 200 ciężkich, dojrzewających form legendarnego sera. Warte były fortunę.
Do tej zuchwałej kradzieży doszło w magazynie niedaleko Bolonii na północy kraju. Każda z 200 ogromnych form parmezanu ważyła ponad 40 kg. W sumie łup wart jest ponad 100 tysięcy euro. Właściciel firmy przyznał, że w 60-letniej historii zakładu nie wydarzyło się nic podobnego. Policja przegląda nagrania z monitoringu, a karabinierzy szukają tropu. Kradzież poważna, ale trudno się nie śmiać, bo choć chodzi o 100 tysięcy euro strat, to rzadko kiedy świat przestępczy pachnie tak intensywnie dojrzewającym serem.
Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanki z fawola. Można zacytować Adama Mickiewicza, patrząc na obrazki ze święta zmarłych, tak właśnie nazywanego w boliwijskim mieście El Alto. Zanim się oburzymy, warto wiedzieć, że muzyka czy tańce nad grobami bliskich zmarłych należą do tamtejszej tradycji.
Był młody i uwielbiał tańczyć morenadę. Tyle karnawałów spędziliśmy razem. Odszedł od nas zbyt wcześnie, ale nie powinniśmy się smucić.
Jak podkreślają Boliwijczycy, ich święto zmarłych jest czasem celebrowania życia i właśnie w ten sposób podtrzymywania więzi ze zmarłymi. Co kraj to obyczaj. O, teraz to będzie prosta zagadka. Te zwierzęta charakteryzuje ciągła gadka. We wrocławskim zoo mieszkają i wywołały poruszenie. Wszystkich odwiedzających wprowadzają w osłupienie. Czerwone, niebieskie i zielone mają piórka. Tych zwierząt jest minimum czwórka. Ale nie, trzeba jeszcze raz policzyć, bo w tych kolorach co najmniej sześciu można się doliczyć. Chcesz je zobaczyć, to musisz przejść główną aleją. Rozpoznasz je z daleka, bo głośno się śmieją. Każda to dama, choć rozkrzyczana. Lubią orzechy i plotki z rana. Czy już wiesz, kto to taki? Bo to nie są zwykłe ptaki. Czasem wystarczy jedno mrugnięcie oka, kota, żeby nawet najbardziej ponury dzień rozświetlił się jak słońce po burzy. Zwierzęta w zoo w Borysewie niedaleko Łodzi codziennie rozdają uśmiechy. Bez recepty, bez limitu i w pełni naturalnie. Ich figle i czułe spojrzenia potrafią rozpędzić smutek szybciej niż kawa o poranku. W każdej chwili są w stanie przypomnieć, że świat wciąż jest pełen radości i niespodzianek. Nawet najtwardsze serce mięknie na widok ciekawskiego lemura. A jeśli nawet pomyślimy o czymś smutnym, to te kozy cierpliwie czekają, żeby zrzucić smutek jednym energicznym machnięciem ogona. W Borysewie terapia jest prosta i skuteczna. Uśmiech, buziak od foki i już świat jest piękniejszy.
Małe fińskie trole, które pokochał cały świat, obchodzą 80. urodziny. Mowa o muminkach, które cieszyły się, no i chyba nadal się cieszą, dużą popularnością również w Polsce. W 1945 roku miała swoją premierę książka Małe trole i duża powódź. I tak to się zaczęło.
Saga opowiadająca losy Muminków autorstwa Tove Jansson składa się z 9 części. Na ich podstawie powstało wiele ekranizacji, spektakli czy słuchowisk. W Polsce szczególną sławę Muminkom przyniósł serial rysunkowy zrealizowany w koprodukcji japońsko-fińsko-holendersko-francuskiej, emitowany w ramach Dobranocki. To jednak wystarczyło, żeby rodzice Muminka, Muminek, Włóczykij, Mała Mi, Panna Migotka, Ryjek czy Straszna Buka na stałe weszli do naszej kultury. Niech nam żyją spokojnie w Dolinie Muminków przez następne 80 lat.
Japonia obchodzi Bunka no Hi, czyli Dzień Kultury. Jest to oficjalne święto narodowe i w kraju kwitnącej wiśni jest dniem wolnym od pracy. Ulice Tokio, Kyoto i Osaki wypełniają się barwami, muzyką, a szkoły zmieniają się w sceny, na których dzieci tańczą, pokazują origami i własne projekty robotów. Święto ma długą historię. Sięga czasów cesarza Meiji, a od 1946 roku upamiętnia ogłoszenie japońskiej konstytucji, symbolu wolności i kreatywności. Co najważniejsze, wstęp do muzeów jest dziś wolny.
Koniec z deszczem. W najbliższym czasie pogodowe mapy pozostaną całkowicie suche. Czekają nas 3 dni pełne słońca, a lokalnie także bezchmurnego nieba. Na termometrach do 14 stopni. W środę deszczu w Polsce nie uświadczy nigdzie. Na niebie zachmurzenie umiarkowane i małe. Na termometrach od 11 stopni na Podlasiu do 14 na zachodzie i południu. Czwartek przyniesie jeszcze więcej słońca, zwłaszcza na południu Polski. Wciąż bez opadów, a zakres temperatur wyniesie od 12 do 14 stopni. Piątek uraczy nas piękną, słoneczną aurą. Na przeważającym obszarze kraju niebo będzie bezchmurne. Na termometrach do 14 stopni. Dobry początek, wygrana premierowa partia, a potem gra, która posypała się niczym domek z kart. Iga Świątek przegrała z Eleną Rybakiną w ramach drugiej serii gier turnieju WTA Finals w Rijadzie. Polka uległa Kazaszce po trzysetowym pojedynku 6-3, 1-6, 0-6. O awans do półfinału powalczy za 2 dni z Amerykanką Amandą Anisimową. A jak radzą sobie pozostałe uczestniczki turnieju mistrzyń?
Od porażki zmagania w Rijadzie rozpoczęła broniąca tytułu Coco Gauff. Amerykankę po trzysetowym boju pokonała jej rodaczka Jessica Pegula 6-3, 6-7, 6-2. Liderką grupy A jest zaś Aryna Sabalenka. Liderka światowych list gładko rozprawiła się z Jasmine Paolini 6-3, 6-1. Smutna informacja ze świata sportu. Zmarł najstarszy mistrz olimpijski Charles Coste. Francuski kolarz zdobył złoty medal w wyścigu drużynowym podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie w 1948 roku. W minionym roku obchodził setne urodziny, a podczas Igrzysk w Paryżu był częścią sztafety olimpijskiej. Charles Coste zmarł w wieku 101 lat. Kenijscy biegacze zdominowali tegoroczną edycję słynnego maratonu w Nowym Jorku. W rywalizacji mężczyzn wygrał Benson Kipruto, który wyprzedził na mecie o ułamki sekundy swojego rodaka Aleksandra Mutiso. Podium uzupełnił zaś trzeci z Kenijczyków Albert Korir. W rywalizacji pań całe podium również złożone z reprezentantek Kenii. Zwyciężczynią została Helen Obiri, ustanawiając nowy rekord nowojorskiego maratonu. Drugie i trzecie miejsce wywalczyły Sharon Lokedi i Sheila Chepkirui. Na koniec przejazd, jakiego w łyżwiarstwie figurowym świat jeszcze nigdy nie widział. Podczas cyklu Grand Prix w Kanadzie samego siebie przeszedł dwukrotny mistrz świata Ilja Malinin. Amerykanin zaprezentował niemal idealny układ w programie dowolnym, którym zachwycił sędziów. Ci przyznali mu aż 228,97 punktu. To najwyższa nota w historii tej dyscypliny. Widać, że Malinin na łyżwach czuje się jak ryba w wodzie.
No widać. Listopad to miesiąc, kiedy drzewa gubią liście, a panowie zapuszczają wąsa. Akcja Movember nawołuje do solidarności z mężczyznami zmagającymi się z rakiem jąder i nowotworem gruczołu krokowego. Nie ma rady, trzeba się badać. Każdy prawdziwy facet to wie.
W sporcie uczymy się walczyć, dbać o ciało, o formę. Ale prawdziwa siła to też troska o zdrowie, o siebie i o innych. Listopad to miesiąc świadomości raka prostaty i jąder. Badania trwają kilka minut, a mogą uratować życie. Zrób to dla siebie. Zrób to dla swoich bliskich. Bo silny mężczyzna to taki, który nie boi się zadbać o swoje zdrowie.
Chwila odwagi może dać ci całe życie.
Nie musisz być niezniszczalny. Wystarczy, że będziesz odpowiedzialny.
Nie odkładaj badań na później. Później może być za późno.
Profilaktyka to nie wstyd.
Przebadaj się, to żaden wysiłek, a zysk może być olbrzymi. Dbaj o swój sprzęt.
Nie czekaj, aż coś zaboli. Reaguj, zanim będzie za późno.
Nie czekaj na objawy. Działaj, zanim będzie trzeba walczyć.
Odważ się. To też jest siła.
No, do akcji Movember zapraszają, jak widać, sami faceci z jajami. Warto być wśród nich. O 19:00 zapraszamy na program Dzisiaj. To prawdziwe polskie wiadomości. Przegapić nie wolno.
Polityczne łowy na Zbigniewa Ziobrę. W tle sprawa jego immunitetu. Marszałek Sejmu nie przyszedł na przesłuchanie w sprawie zamachu stanu. Parlament Europejski nie chce rozmów o bezprawiu Waldemara Żurka.
Nie chcą w Europie naszego Żurka. Chyba nawet dla nich za kwaśny i prędzej czy później trzeba będzie wylać. Za to rozmowy Ewy Bugały odznaczają się wyjątkowo dobrym smakiem. Z kim i o czym Ewa porozmawia za chwilę, dowiedzmy się już teraz. Cześć, Ewo.
Dziękuję, Rafale. Niezwykle mi miło, że tak uważasz. Dzisiaj moim gościem będzie Paweł Jabłoński, były wiceminister spraw zagranicznych Prawa i Sprawiedliwości, ale również prawnik. I to warto podkreślać, bo będziemy rozmawiać z całą pewnością o tym, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia nie stawił się dzisiaj w prokuraturze na kolejne przesłuchanie w sprawie zamachu stanu. Czy mógł tak zrobić? Co w tej sprawie się dzieje? O tym będziemy rozmawiać. Będzie też z pewnością o Zbigniewie Ziobrze, o tym, co przed nami, bo przed nami głosowanie w sprawie uchylenia mu immunitetu. Potem już krótka droga do aresztowania. Czy będzie aresztowany, czy może na przykład skorzysta z azylu politycznego na Węgrzech? O tym też będziemy rozmawiać. Komu zaszkodzi afera z działką pod CPK? Pytań jest bardzo, bardzo wiele, bo tych pytań dotyczących wymiaru sprawiedliwości jest naprawdę dużo, więc serdecznie zapraszam. Zaczynamy od razu po ekspresie, bez reklam. Ciebie, Rafale, też zapraszam.
Będę, no i czekam na odpowiedzi oczywiście. Zapraszamy na program Ewy, a po niej program Dzisiaj. A nasz ekspres wróci do swoich wiernych pasażerów jutro o 16:55. Miejsc wystarczy dla wszystkich. Do zobaczenia.